Jest poniedziałek, dziesiątego września, szósta pięćdziesiąt czasu środkowoeuropejskiego. To są komentarze giełdowe BossaFX. Serdecznie zapraszam do wysłania analizy technicznej wybranych instrumentów futures na indeks giełdowy. Zobaczmy, jak przedstawia się sytuacja i tendencje w układzie H jeden na futures S and P pięćset. Kurs znajduje się w rejonie tysiąc czterysta trzydzieści dwa punkty. W zarysie konsolidacji pomiędzy tysiąc czterysta trzydzieści a tysiąc czterysta trzydzieści siedem. Taka siedmiopunktowa baza do nowej fali, niekoniecznie zbieżnej z wcześniejszą wzrostową, jak najbardziej pozwala teraz wyczekiwać na nowy impuls, na nowy ruch. Wskaźnik C C I pokazuje, że prawdopodobnie mamy tutaj pierwszy zarys dołka takiego technicznego, natomiast trzeba pamiętać, że może się okazać, że ten dołek jest bardzo ważny, ale tylko krótkoterminowo. I tak jeśli dojdzie do wybicia kursu w dół poniżej tysiąc czterysta trzydzieści punktów, to będzie mierzony ruch prawdopodobny pomiędzy średnie E M A sześćdziesiąt pięć a E M A sto, a wówczas powinniśmy obserwować linię sygnalną C C I, czy ona nie zakreśla czasem pozytywnej dywergencji, czyli takiej rozbieżności, która będzie dawała sygnał i prowokowała inwestorów do postrzegania nowego dołka czy prowzrostowej tendencji. Dodajmy, że E M A dwieście znajduje się poniżej E M A sto sześćdziesiąt pięć. Jest to układ taki bardzo pozytywny, natomiast kurs obecnie leży na górnej, wysokiej półce cenowej. Z kolei futures dla Dow Jonesa to poziom obecnie trzynaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt, poniżej dwóch ważnych oporów trzynaście dwieście dziewięćdziesiąt, trzynaście trzysta dziewiętnaście. Brak ich przełamania będzie prowokował do zejścia w stronę trzynaście dwieście osiemnaście. Także są tutaj układ pozytywny, średnie szybsze znajdują się poniżej E M A dwieście, ważne wsparcie trzynaście tysięcy osiemdziesiąt osiem punktów, choć w przypadku dla tych futures widać już pierwszy zarys podwójnego zejścia linii C C I, przynajmniej um, bardzo krótkoterminowo, daje to impuls do zwyżki w stronę przedstawionych oporów. Jeśli jednak kurs wybije się dołem, tutaj także mamy konsolidację na tej przestrzeni wymienionych, wskazanych punktów zwrotnych. Jeżeli przyjdzie do wybicia dołem, to powinniśmy zobaczyć testowanie trzynaście dwieście osiemnaście, a nawet na nieco niższe poziomy. Pamiętajmy o pozytywnym układzie dla futures dla Dow Jonesa. Z kolei instrumenty pochodne dla DAX-a przed otwarciem poniedziałkowej sesji, czyli piątkowy poziom zamknięcia to siedem dwa dwa osiem i pół punktu. Kurs może jak najbardziej zmierzać w stronę siedem dwa cztery sześć, natomiast pamiętajmy, że wybicie się dołem poniżej siedem dwieście dziesięć to ruch mierzony w stronę siedem sto sześćdziesiąt pięć, a nawet w siedem sto jeden.
Średnie eksponencjalne z sześćdziesięciu pięciu i stu godzin znajdują się poniżej E M A dwieście. Nie mamy tutaj zejścia sygnalnej C C I poniżej minus stu punktów, więc jeżeli mielibyśmy dorównywać relatywnie do nowojorskich futures, to powinniśmy mieć zniżkowanie w stronę siedemset sześćdziesiąt pięć. F W dwadzieścia przed otwarciem to poziom dwa trzy dwa dwa, poniżej oporów dwa trzy tysiące dwadzieścia sześć, dwa trzy tysiące trzysta trzydzieści punktów. Lokalna korekta wzrostowa po wcześniejszej fali, przepraszam, lokalna korekta spadkowa po wcześniejszej fali wzrostowej przypomina o tym, że nastąpiła realizacja zysków. Ta korekta jest aktualna, gdyż mocne zakończenie piątkowej sesji, takie wzrostowe na fixingu, nie świadczy jeszcze o tym, że powstała nowa fala wzrostowa, czy przynajmniej impuls. Natomiast układ jest pozytywny, E M A sześćdziesiąt pięć i sto znajdują się powyżej E M A dwieście i to daje dosyć dobre rokowania na najbliższe kilka sesji. Serdecznie dziękuję za uwagę, mówił dla Państwa Michał Pietrzyca.